Siemanko, witam z Chorzowa. Znajdujemy się w ważnym dla mnie miejscu, w kompleksie Sztygarka, pod szybem Prezydent. Taka 20-metrowa wieża, szyb z żelbetonu, ale nie będziemy się akurat zgłębiać nad historią, dlaczego tu stoi i dlaczego się nazywa Prezydent. Ale właśnie to w tym miejscu, 4 miesiące wstecz, 4,5 dokładnie. Mamy 15 luty, więc dajmy na to, że to był jakiś taki 30 września właśnie. W tym miejscu właśnie dokładnie pod szybem miał metę bieg dziesiątka chorzowska, Chorzowska Dycha, czyli mój najdłuższy, zaraz przed półmaratonem, oficjalny bieg na najdłuższy dystans. Wcześniej miałem tylko piątki, dziesiątka to był taki drugi oficjalny najdłuższy bieg. Dokładnie w tym miejscu była meta i dla mnie to był taki bieg sprawdzający przed półmaratonem. Zrobiłem go dokładnie na tydzień przed półmaratonem, żeby zobaczyć, jak ogólnie z tempem, jak z tętnem, jak dystans w biegu po mieście. Ale ten bieg ogólnie był dosyć ciężki, bo Górny Śląsk jest dosyć pofałdowanym terenem, szczególnie takie miasta jak Katowice, Chorzów, Ruda Śląska, gdzie te fałdowania są różne z uwagi na funkcjonowanie kopalń do dzisiaj albo przez ostatnie lata. Więc te tereny po prostu są dosyć pofałdowane. I na przykład ulice, które tutaj są, często bywają, że są bardzo pod górę. Tutaj teraz tego nie będzie widać, ale cała ta ulica Kościuszki, która biegnie aż na rynek w Chorzowie, jest pod dosyć dużym nachyleniem. I kiedy biegliśmy tutaj przez te ulice chorzowskie, no to dało się bardzo odczuć te wszystkie nachylenia, podbiegi, zbiegi. I już w zasadzie przez pierwsze 3 kilometry biegu dało się odczuć, kurde, ten, i zdawać by się mogło, najcięższy odcinek trasy. Dlatego to był bardzo fajny sprawdzian przed takim półmaratonem, gdzie półmaraton biegł przez Siemianowice Śląskie, które też są dosyć pofałdowanym terenem i znakomicie dawały odczucie, jak może przebiegać bieg, a jeżeli się na przykład nie biegło, to można było sobie dostosować tempo i zobaczyć, jak się organizm męczy, albo jak jest przystosowany do takich biegów i jak sobie to w międzyczasie wyrównać. Tutaj też była jakaś taka mniejsza akcja, tutaj sobie też dzieciaczki biegły wokół tutaj tej dróżki i też kończyły tutaj pod szybem. W tym biegu też biegła najstarsza mieszkanka, najstarsza osoba zapisana do biegu, biegła jakaś 65 chyba letnia pani i już od tego momentu, jak ją wszyscy widzieli, bo pani przebiegła jako ostatnia, ale cały bieg przebiegła, przebiegła razem z prezydentem miasta Chorzowa, który tutaj akurat stał, przebiegł z nią, były wiwaty, wszyscy się cieszyli. A ten bieg się zapisze u mnie na długo w pamięci, ponieważ każdy taki organizowany bieg to jest zawsze osobne doświadczenie, osobna historia i z każdego takiego biegu można dużo rzeczy fajnych wyciągnąć.